Czy jesteśmy w trakcie operacji tego trudnego nosa, bo to jest, jak widzieliście wcześniej, duży garb, jak również pacjent już miał wcześniej operację przegrody nosa, w związku z tym jest bardzo trudny do preparowania. I przy tym zabiegu będziemy używać piezo, czyli tak zwana piezo surgery, czyli to jest narzędzie, które służy do takiego bardzo mało inwazyjnego opracowania kości. I proszę zaspróbować. I po prostu możemy ten garb wyrównać przy użyciu tego piezo. Bardzo mało traumatycznie. Kość się nie rozgrzewa, bo jest dobrze chłodzona, w związku z tym piezochirurgia jest czymś takim jeszcze mniej inwazyjnym i, i nowoczesnym w rynoplastyce. Także jak skończymy, to pokażę Wam efekt. Dziękuję.